Bang, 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 siemaneczko mordeczki, z tej strony Żaba, witam was na kolejnym materiale na moim kanale. Widzimy się znowu, widzimy się po przerwie. Dzisiaj pierwszy odcinek wlatuje z takiego, no nie nowego kontentu, bo jednak to są dalej vlogi, ale tam wspominałem na grupie jakiś czas temu. Kurwa, już się bateria kończy, dopiero zacząłem nagrywać.
O kurwa!
Ale mniejsza o to, wspominałem, że po prostu będę kręcić takie luźne filmiki, będę wam opowiadał jakieś przygody z mojego życia,
No i co ty w mordę pierdolony babusie, co ty? W chuja lecisz ze mną, czy się z własnym kutasem na łby zamieniłeś?
jakieś tam opowieści. No i ogólnie dzisiaj chciałbym rozpocząć taką serię, jak poznałem członków Spurzone. I na pierwszy ogień leci oczywiście Nagral 52, którego znam najdłużej, którego znam już bodajże od 2 czy 3 lat. Więc ta historia, którą wam zaraz opowiem, właśnie się w tym okresie gdzieś wydarzyła, tak mniej więcej. Tak zapraszam was do oglądania, zaraz się widzimy pewnie z tego samego miejsca. Bęk! A jeszcze przed samym obejrzeniem chciałem was zapytać, czy do was też rodzice się tak czepiają, że nie wychodzicie z domu, że siedzicie i gracie przed komputerem, bo mama do mnie mówi, wyszedłbyś na ten dwór w końcu. A ja mówię, mamo, no po tym dniuku to ja 13 zagram, to będę grał, przecież cały czas będę na dworze. No i mama się wtedy zamyka, mówi, no dobrze, synku, o nic nie pytałam.
Tak było, tak było, tak było.
No tak więc dzisiaj opowiem wam właśnie historyjkę o tym, jak poznałem Nagrala. Nagral bardzo słynny youtuber.
Cześć, witajcie, z tej strony Nagral i dzisiaj zrobimy sobie konkurs.
Ogólnie wszystko zaczęło się 2 albo 3 lata temu.
Moja kariera zaczęła się 2 dni temu, kiedy wpierdalałem słoik dżemu.
Załóżmy, że 3, żeby nie było, że oszukałem, bo to mi się wydaje, że bardziej 3 niż 2 lata temu. Były wakacje, to był bodajże lipiec, na pewno początek wakacji był. No i siedziałem sobie przed komputerem standardowo, przeglądałem filmiki na YouTube, no tam patrzyłem co nowego. No i zobaczyłem taki kanał, tam taki był koleś, taki wysportowany, kurde tutaj fryzureczka, wiecie, taki przypakowany trochę, tutaj bicepsik. Tam miał 150 tysięcy subów, Nagral 52 się nazywał, on tam na kanale kręcił vlogi, kręcił challenge, gier mało wrzuca, czasami mu się zdarzyło gierkę życia, ale takie vlogi, challenge, poradniki życiowe, właśnie bardzo mnie ta seria zainteresowała, tych poradników życiowych. I on tam ogólnie taki filmik nagrał, jak poderwać dziewczynę, jak znaleźć dziewczynę, jak ją uwieść. No i to sobie z ciekawości wszedłem, bo były wakacje, a wtedy byłem samotny, no to sobie myślę, może to mi się przyda, może to mi pomoże w znalezieniu wymarzonej loczki, jakiejś sarenki na wakacje. No i tak wchodzę w ten filmik, on tam fajnie opowiada, mówi co jak. Szkoda, że tego filmiku już nie ma, bo tam mu usunęli, bo on miał ogólnie zatargi z amerykańskimi hakerami. Przez jego kanał ten stary upadł, ale to o tym może powiem później, jak mi baterii starczy. No i tak oglądam te jego filmiki, no i tak jedno miejsce mi się skojarzyło, że skądś bardzo dobrze znam to miejsce. Akurat to było nad jeziorkiem, takie jeziorko, pomościk, tam wszystko, taki vlog nagrywał wtedy chyba, taki zwykły vlog standardowy, jak to youtuberzy sobie kręcą ze swojego życia. No i tak myślę, no kurwa, znam to miejsce, no potem sobie wieczorkiem podjechałem nad jezioro, pojechałem właśnie w to miejsce zobaczyć, no tak, no to jest to miejsce, no ja tam sobie tak siedzę, bo ja sobie lubię czasami wyjechać nad jezioro, posiedzieć, pochilloutować się, rowerkiem pojeździć, tak sobie siadłem, popatrzyłem, Patrzyłem się w jezioro, bo tam zachód słońca był wtedy chyba, tak mi się wydaje. No i tak patrzę z daleka, no ktoś tam idzie, idzie jakiś chłopak z dziewczyną, taka dziewczyna była bardziej gdzieś z daleka, bo dziewczyna wyższa od niego była, no taka wysportowana czarnulka, no a tam obok, no też taki koleś wysportowany, trochę mniejszy, taki nie widać, pakerek też tutaj, łapka była, no to tak sobie myślę, no zobaczę, to tam idzie już ktoś znajomy, no i tak wtedy patrzę, jakbym tą twarz skądś znał, no i to był właśnie ten Nagral 52, on tam wbił na rejon i tam z dziewczyną tam sobie postali, wiecie, no fajnie tak z dziewczyną przyjść na pomoc, to on tam przyszedł. Tam koło takich, tutaj u nas takie sznurki są zamiast barierek, żeby do wody nie wpaść, tam sobie stanęli, robili sobie zdjęcia. No tak patrzyłem, podziwiałem, no kurde się zdziwiłem, że tu takie youtubery chodzą. No i poszedłem sobie później do domu, tam postanowiłem jeszcze sobie raz na jego kanał wejść, oglądałem sobie jego kanał. No i następnego dnia, albo tam 2 dni później był jakiś turniej na Orliku, no to sobie poszedłem na Orlik, tam z kumplami mieliśmy drużynę. No i wtedy tam graliśmy jakiś tam mecz, już nawet wyniku nie pamiętam, ale to nie jest w tym przypadku istotne. No i przychodzi właśnie znowu chłopak z dziewczyną, tak mi się wydaje, że już gdzieś ich widziałem, przyszli na Orlik. No i tak wchodzę na ten Orlik, tam wszyscy się zbiegli, ja tu kurwa nie wiem o co chodzi, nie? No my gramy mecz, a wszyscy się tam zbiegli, a tu patrzę bliżej, a to znowu Nagral z tą jego dziewczyną. No i tam ludzie po autografy, wiecie, kurde, jakieś tam pogadanki, piąteczkę, zbić zdjęcie. No i tak myślę, no kurwa, no fejmik przyszedł tutaj na rejon, wjechał, fajnie by tak było tych fanów zdobyć, fajnie było tych fanów mieć, takim sławnym jak on być. No i tak pomyślałem, że kurde, no chyba też do niego napiszę, no jest z Firleja, prawdopodobnie z Firleja, jeżeli tutaj jest, ale się okazało, później był z Firleja. No to już po tym turnieju poszedłem sobie do domu, tam wchodzę na jego kanał, jakiś tam kontakcik z nim, no to tam do niego napisałem, siema, siema, widziałem cię tu i tu i tam słyszałem, że jesteś z Firleja, takie tam rzeczy do niego gadałem. On miał wtedy 147 tysięcy subów bodajże, coś takiego, coś w ten teges, dokładnie pamiętam, nie chcę oszukać jak to tam było. No i napisałem do niego i pamiętam, że było tak, że potem sobie znowu nad jezioro pojechałem, no i on tam znów z tą dziewczyną szedł. Ja tak pomyślałem, żeby podbić do nich, no co, no kurde, no raz się żyje, tak najwyżej nie odpowiedzą, najwyżej mnie spławią, no ale trudno, no. Podchodzę do nich, podbijam, siema, siema. Tam ja kulturalny jestem, to się tam z dziewczyną przywitałem jego pierwszy najpierw, w sensie, że podszedłem do niej najpierw, najpierw zapoznałem, ona się nazywała Patrycja, on się nazywał Bartek. No już teraz wszyscy wiecie, ale wtedy ja jeszcze nie wiedziałem, bo to jednak było dawno. No i że on był taki niekonwencjonalny romantyk, to kupił jej bukiet pokrzyw, bo podobno wierzył, potem mi to opowiadał. Wszystko taki pierdolnięty koleś, bo opowiadał mi, że wierzy, że bukiet pokrzyw to tam, jak dziewczynie kupisz bukiet pokrzyw, jak ona się pokuje w tych okolicach, to tam cycki rosną. No wiecie, taki koleś miał rozkminy, to miał zajebiste, nie ma co? Jak sobie pogadaliśmy, trochę sobie pogadaliśmy, tu sobie pogadaliśmy, tam sobie pogadaliśmy. On się wydawał bardzo spoko koleś, jego dziewczyna też taka się bardzo spoko wydawała. No i on tam mnie wtedy zaprosił na wspólny meczyk w Lola, chyba wtedy jeszcze w CS-a nie graliśmy. Znaczy w CS-a graliśmy potem, w sensie, że nie graliśmy na początku. Zaprosił mnie na wspólny meczyk w Lola, no to tam on mi tam TS-ika dał, Skype'ika dał, on to tam na miarę wszystko było, żeśmy gadali. No i to wtedy druga, trzecia w nocy, bo on tam już powiedział, że dziewczyna poszła spać, to sobie może pograć w spokoju, no to tam graliśmy w Lola wtedy, żeśmy sobie pogadali, tu sobie pogadaliśmy. No ja tak się go zapytałem, czy może chciałby coś ze mną nagrać, bo ja wtedy byłem początkującym youtuberem, znaczy dalej jestem, ale wtedy to już całkowicie początkującym youtuberem, miałem 5 czy z 10 subskrypcji. Nie wiem, chyba jakieś jeden czy dwa filmy miałem. No zaczynałem w każdym razie dopiero karierę na YouTube. I on powiedział, że nie ma sprawy, że bardzo chętnie ze mną nagra. No i tam za jakieś parę dni właśnie mieliśmy nagrać z nim ten odcinek. Już tutaj, no wiecie, już tacy byliśmy, no nie można powiedzieć, że najlepsi przyjaciele, tak jak teraz, ale już coś tam, już cześć można było z nim zbić, piątkę można było z nim zbić, jak do niego napisałem, to mi odpisał. No wiecie, przyjaźń kwitła, można powiedzieć. Na jego kanale rosły subskrypcje, ale on mi właśnie opowiedział to, o czym wam wcześniej wspominałem, że on ma zatargi z amerykańskimi hakerami, że on tam jakieś interesy w Ameryce przeprowadzał przed laty, czy tam, nie wiem, czy przed laty, czy teraz przeprowadzał, już tam kiedyś pojechał, no jakiś biznes w każdym razie miał w Ameryce, coś tam mu nie pykło, z jakimiś tam ludźmi miał zatargi, starł się, no i wiecie, jak to amerykańscy hakerzy są groźni, nigdy nie wiesz, co ci amerykański haker może zrobić z komputerem. No i tak mijało te kilka dni, ja zacząłem coraz częściej wychodzić z domu, tam się z Nagralem, kurde już, no można powiedzieć, że zakolegowaliśmy, o takie ziomeczki byliśmy, piąteczkę się już zbijało codziennie, a to browarek, a to piweczko, ogólnie to on siłka, to tam bardzo mu browarek nie wypadał, ale ze mną by się nie napił. No to tam żeśmy tak pili, pili, no i w końcu właśnie mieliśmy nagrać taki filmik, nawet to mieliśmy drunk playa nagrać, tam drunk, znaczy nie drunk stream, tak się streamuje, mieliśmy drunk playa bodajże z Lola czy z CS-a nagrać właśnie, wtedy to były te stare czasy, on miał Silvera 4, ja miałem Silvera 2, to mi tam pokazał parę sztuczek, pokazał mi granaty fajne, bo wiecie, bo jednak na Silverach no to wypadałoby znać jakieś takie już granaty. Wtedy wyjść do Golda było bardzo trudno, nie tak jak teraz. Ale wtedy był jeszcze LOL taki bardziej modny niż CS, no to postanowiliśmy nagrać odcinek z LOLa. No i tak sobie nagrywamy, tam pompa na rejonie, wiecie, o co chodzi, kurde, mi tam matka na rejon wjechała wtedy, ale to nic, ja nagrywałem sobie dalej, nic się nie stało. No bywa, bywa, czasami tak jest, że na nagraniu ci mama wjedzie na salony, to jest tak zwane wejście smoka słynne. No i w tej historii może nic by nie było dziwnego, jakby nie to, że jak już nagraliśmy ten odcinek, jak on go tam zmontował, zrenderował, chciał go wrzucić na kanał, no i przy wrzucaniu na kanał on się chciał zalogować na swoje pasy, on patrzy, a tam kurwa te pasy nie działają, no to się też dziwił chłopak, bo chłopak nic nie zmieniał, dobrze wpisywał, chciał przypomnieć hasło, nic się nie dało rady hasła przypomnieć, no pisało, że mail nieprawidłowy, no to chłopak się wkurwił, tam wszystko mi opowiadał, wpisał swój kanał w YouTube'a, tam wpisał Nagral 52 wtedy, bo to jest stary kanał jego, no i wyskoczyło mu, że ma 0 subskrypcji, że tam jakiś błąd kanału, coś tam, coś tam, jeszcze subskrybenci 0, no to on się tak zdziwił, tak sobie pomyślał, że to chyba jednak ci amerykańscy hakerzy musieli coś tutaj z jego kanałem zrobić, no i prawdopodobnie ukradli mu wszystkie suby, ukradli mu wszystkie filmiki, no i chłopak się załamał, no nie wiedział, co ze sobą zrobić, bo chłopak ogólnie utrzymał się z YouTube'a wtedy, no fakt, że jeszcze młody, bo to było 2 lata temu, no nie wiem, on miał wtedy lat 14 czy 15, no ale już wiecie, no fajny hajs mu leciał, na dziewczynę tam mógł wydawać sobie, rozpieszczać ją mógł jak chciał. Jakieś tam skiny do gier też sobie kupował. No i ta historia, jak słyszycie, no pozytywnie się nie zakończyła, bo niestety chłopak musiał założyć nowy kanał. Na nowym kanale już mu tak samo nie szło, bo tam najpierw problemy, wiecie, sprawy w sądzie, jakieś tam tutaj, kurde, rozkminy takie, żeby to wszystko się dowiedzieć, jak to się stało. No ale nie wyszło, no dzisiaj się nie dowiedział niestety, jak to się stało. No i już jak tam potem postanowił wrócić na ten kanał, po jakimś czasie, bo to od razu wiadomo, że nie mógł wrócić, bo był przytłumiony całą sytuacją. W ogóle przez parę dni się do mnie nie odzywał, ja sam nie wiedziałem, co się z nim dzieje. Chciałem go pocieszać, nie miałem jak, tam dziewczyna też była smutna strasznie, bo nie mogła mu pomóc, nie wiedziała jak. No chłopak się totalnie załamał, no bo na pewno byście zrozumieli, też byście się załamali, gdybyście byli Już takimi półprofesjonalnymi youtuberami, gdybyśmy mieli taki kanał i w jednym momencie wszystko by runęło. No ale jak już wrócił na te YouTube po tej przerwie, no to już nie było to samo, bo ludzie go zapomnieli, bo dopiero po 2 latach bodajże wrócił, coś takiego, no nie, w każdym razie niedawno, jakiś cały rok temu chyba wrócił, nie wiem dokładnie, mi się te daty pierdolą zawsze, bo pamięć mam taką średnią. I to by było właśnie tak, bo już jak teraz wrócił na kanał, to nie to samo, musiał wszystko od nowa nagrywać, wiecie, dziewczyny już chyba też nie ma, coś tam się stało, opowiadał mi chłopak kiedyś, ale no nie chcę o tym tutaj mówić, bo może on by sobie nie życzył, żebym ja takie rzeczy na wizji opowiadał. Ale ogólnie to by było tyle z historii, w jakiej poznałem Nagrala, właściwie to jest cały tutaj przebieg taki skrócony, jakbym miał opowiadać ze szczegółami, to by było tego dużo, dużo więcej, a już mam 12 minut prawie filmiku, a nie chcę was zanudzać, więc to by było na tyle. Jeżeli się podobało, zostaw łapeczkę w górę, w komentarzu napisz, kogo byś chciał w następnej serii, żebym opowiadał kogo, żebym opowiedział wam kogo, jak poznałem kogoś innego z Purzona, o to tak ładnie ubrałem słowa, to widzicie, czasami żaba potrafi ładnie się wypowiedzieć, czasami nie, no ale to tak już jest z początkującymi vlogerami na polskim YouTubie. Cała ta historia jest autentyczna i wydarzyła się naprawdę, jeżeli nie wierzysz, to możesz napisać do Nagrala i się go zapytać, on ci potwierdzi tą wersję zdarzeń. W opisie masz fajne reflinki, które możesz zrobić na rozwój kanału. Wspieramy się także jego nowy kanał będzie też w opisie, bo starego już nie może być, bo starego nie ma. To było na tyle, jeżeli się podobało, no to już mówiłem, nie będę się powtarzał. Trzymajcie się mordeczki, na razie, cześć siemandero, prawilna piąteczka niech będzie z wami, bang! Spadła kamera, kurwa mać. Ale działa, działa, bang!